Niewiele można powiedzieć <laughs> nowych informacji na temat handlu jabłkami. Sytuacja jest stabilna, podaż jest stabilna, z popytem bywa różnie, chociaż w ostatnich dniach się poprawiło. Coraz więcej przyjeżdża kupców. Mimo że jest nadal kiepska pogoda, to jednak już pojawiły się w większości polskie nowalijki. Co prawda ceny jeszcze są nadal zaporowe, ale no, konsumenci są spragnieni, tak? I za wszelką cenę będą starali się uzupełniać dietę o świeżą zieleninę. A ceny jabłek niewiele się zmieniły, też bardzo są zróżnicowane nadal i w zależności od tego, jaka jest to odmiana i jak jest to jabłko, jakiej jest jakości, jak zostało przygotowane. Także ceny się wahają powiedzmy od złoty 30 do nawet 4 zł, ale tak te najbardziej popularne, czyli Ligol, Champion, grupa Jonagoldów, cena to pewnie dla fachowców bardziej, czyli za skrzynkę kształtuje się od 22 do 35 zł. Jeśli chodzi o taką naszą sztandarową odmianę, czyli najdroższą, czyli szarą renetę, raczej już ciężko utrzymać, znaczy uzyskać cenę 70 zł za skrzynkę. Tutaj bardziej Cortland Empire w tym kierunku zmierza, a szara reneta to jest około 60-65 teraz trzeba zapłacić. Najczęściej bywa tak, że się spotykają jabłka z jesieni 2020 z jabłkami z lata 21, tak? Jeszcze takie sytuacje tutaj obserwujemy. Są tacy producenci, którzy ryzykują, żeby po prostu liczą na to, że uzyskają wysoką cenę. Bo powiedzmy jabłka odmiany Early Geneva nie zastąpi jabłka zimowego, tak? Także tutaj na pewno będziemy obserwowali do końca czerwca, do połowy lipca. Zobaczymy, jak w tym roku będzie układ pogodowy, kiedy będą pierwsze i Genewy, tak? Bo to są takie prawdziwe jabłka, które można ewentualnie jeść, bo ja nie mówię o jakichś tam klosach, papierówkach, no bo to jest taki trochę zapchaj dziura, ale Genewa to jest taka pierwsza jakby jaskółka, że zbliżają się prawdziwe jabłka.
Nic się nie poprawia, a raczej pogarsza. Jabłka jest dużo, ostatnio się wysypało dużo ładnego jabłka ze świeżo otwartych komór. Kupcy mówią, że nie sprzedaje im się, raczej wolą nowalijki jakieś. Mi to tak jeszcze zostało ze 60 ton. Ale ciężko będzie sprzedać.